Coś się rusza, coś się dzieje. To nie jest już normal disconnect, tylko abnormal. Zobaczmy jeszcze raz. Ej kurde, connecting. Ej kurde. Cholera. O, i unexpected disconnection. O, może pogramy dzisiaj jednak. No, co wydropi? Co wydropi tym razem? Dobra, jeszcze raz. Albo jak kraftowanie tych, tych. Co nie, jak na streamach kraftują. A, dawajcie widzowie, czy ten Fusion zrobi Six Linka? No nie <laughs> zrobił, niestety. O kurde, chłopy. Moja lożka. Patrzcie, kurde. Pyta, który jestem w kolejce. Ja nie ma żadnej kolejki, przecież my tu... I pisze, że ogląda se streama. <laughs> Kurna. I ziom ma przed sobą w kolejce ileś. A i ktoś inny wszedł właśnie. Co tu się dzieje? Kurde, a ja klikam, a tu disconnecty. Co się dzieje? O. <laughs> No to, to także ten X D. Ajajaj. Dobra widzowie, kolejna próba. Gówno. No jest noc pełna wrażeń, trzeba przyznać, już dwudziesta druga dochodzi.